Okej, a więc sobie lecimy i będziemy sobie tutaj pykać, ładnie, pięknie grać. A więc dobra. Ja sobie na, na początku tutaj w sumie poszedł do... Nie wiem, czy dzisiaj co... Ja nie mam pojęcia, co dzisiaj będziemy robić w sumie. Żeby było śmieszniej. A więc dobra, wyjdziemy sobie najpierw z tej chaty tutaj. Pięknie, ładnie. Wy nie zapomnijcie zostawić like oraz subskrypcję, bo to jest bardzo ważne. I przypominam. Dobra, osadnik, <laughs> osadnik przes, prze, przesuń się. Ym, dobra. Nie wiem, co w sumie dzisiaj będziemy robić. Tak, słuchajcie, ja nie wchodziłem na ten serwer poza nagraniem, tylko raz chyba, żeby zobaczyć. Ale to tylko dosłownie na chwilę. I nie wiem, czy dzisiaj znajdzie iść do tej kopalni, czy coś dzisiaj ogarniać. Naprawdę nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Tam mieliśmy zwierzątka, no nie? A, mieliśmy coś znaleźć, krowę mieliśmy chyba znaleźć. Tak, no właśnie. Mieliśmy, słuchajcie, krowę znaleźć. Jest, mamy kurczaka, ale szczęście. <clears throat> Mieliśmy znaleźć i... I no tak coś chyba nie wyszło. No i teraz się nie dostanę, tam jest jajko, kurde. Dawać mi to jajko. O nie! O nie, nie, nie! O nie, dwie wyszły. Kurde. Wow, kolejna kura. Dobra, dwie cwaniary wyszły. No ale co zrobisz? Nie będę się bawił takimi małymi rzeczami tutaj. Z tym czymś. Dobra, to jest krówka. Potrzebuję jeszcze jedną krówkę, tak jak mówiłem. Szkoda, że to ja poza odcinkiem go nie zrobiłem, bo teraz znowu będę tracić na to czas. A nie wiem, czy to będzie, będzie takie ciekawe tutaj zbierać. Ja zbierać, szukać tej krowy. Nie mam zboża! O nie. Ja się w ogóle nie przygotowałem, słuchajcie, tego odcinka. Ja walę, się w ogóle tego, tego odcinka nie przygotowałem. Jeszcze w płotek wszedłem. Nie, tam coś mamy? Nie, to tu będziemy. Och, kurde. Ja samodzielnie zrobiłem tą, tą tutaj farmę. O, tutaj, tutaj. Naprzeciwko. To by takie dla mnie zrobiłem, żeby wiadomo, wieśniacy mi tutaj nie, nie zabierali i tego, i, te, i tego typu rzeczy. Tutaj mamy itemki, te itemki, które są nasze w sumie. Także no, w sumie fajnie. No bo ja lecę do tych, tych tam typów normalnie. Więc jazda tam. Tej krowy. Znaczy musiałem poszukać krowę. A ja nie mogę znaleźć. To jest przykre. To jest słuchajcie dupne, bo ja nie mogę właśnie znaleźć tej krowy. A więc nie, i nie wiem co teraz. Patrzcie, nie ma nic. Jest jakiś tam koń, kura, która... To jest chyba ta kura, którą wypuściłem ostatnio. No i kro, a krowy nie ma. Słabo, słabo. Ech, i co to ja teraz zrobię?
Mm, dobra, wiecie co? Na razie, na razie mam wylane na to. Że, że tak powiem. Nie chcę się też z tym teraz bawić. A więc dzisiaj... Zobaczę, ile mamy diamentów. Może pójdę do kopalni. Mm. No więc ja idę do... do chaty sprawdzić. Bo przyznam, że nie pamiętam, ile ja mam wykopanych już diamentów. Ale wiadomo, no może nie za dużo. Ale coś tu na pewno jest w tej skrzynce. No, dwadzieścia diamentów. Czy to jest dużo, czy mało? No nie wiem. Czy to jest dużo? No nie jest to dużo. Nie wiem, słuchajcie, bo ja mogę zrobić tak, że pójdziemy teraz do jakiegoś cave'u poszukać lawy i mogę ewentualnie portal do Netheru już zrobić. No więc napiszcie, bo ja chcę się wyrobić z tym. A nie, w sumie mamy lawę, no ale mamy jedno, więc nam to dużo nie daje. Jakby to, jakby to powiedzieć, daje nam tylko jeden obsydian ten, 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 no. A więc weźmy to wiadro wody, wiecie. I pójdźmy w miejsce, gdzie jest lawa. Nie pamiętam, gdzie, by, gdzie bym mógł znaleźć lawę, dlatego pójdziemy... <gasps> O nie, ale żem spieprzył. Kurde. Zapomniałem. Przecież to rozwala ten. Ej, kurde. Zobaczcie, co ja sobie zrobiłem tutaj. Bo woda niszczy ten dywan, no nie? No ale dobra, nie, nie ma sprawy, zaraz to zrobimy. Naprawimy raczej, a nie zrobimy. Bo zrobi to, to ja nie, nie będę robił już tu więcej dywanu. Dobra, coś w tym stylu. Tak. Dobra, tak, tak, słuchajcie, zaraz będzie wszystko zrobione. Tutaj nie ma... O kurde, tu jest źle, dobra. No ej, panie! Proszę mnie um, tutaj nie, to, to nie trollować. Nie żartować ze mną, bo ja tutaj jestem, po, ja jestem tutaj poważny chłop te, w tym momencie. E, dobra, tak, tak. Co za dużo żartów, to też niezdrowo, to trzeba pamiętać. Albo szczególnie głupie żarty, takie już naprawdę, to już są, wiesz, tragiczne wręcz bym powiedział. <clears throat> Czekaj, czy ja gdzieś... Powinien być jeszcze jeden biały dywan. A możliwe, chociaż możliwe, że go nie ma. Wiecie, może nie było. Może brakowało, okej, dobra. Ej, noc się zrobiła, o nie. Czyli musimy iść spać, no to fajnie, nie? Ja nie. Musimy iść spać. No chyba będziemy musieli, słuchajcie, bo się zrobiła noc.
Nie, kurde. Z-, z-, zrąbałem, zrąbałem. Dobra, idziemy spać. Tu idziemy spać, idziemy do tego, do tej kopalni. Czy kopalni? Ja nie wiem, gdzie ja się do, dokopię, do, do czego, bo... Co my mamy za kilof? No, ten kilof powinien nam wystarczyć na naszą podróż. Czy mamy je-, nie mamy jedzenia? Naprawdę. Litości. Dobra, idziemy. Chyba weźmy te kurczaki. Ja wiem, że mamy lipę z jedzeniem, dlatego tą farmę zrobiłem. No bo naprawdę mamy rzeczywiście lipę. No bo na razie nie, na razie nie będziemy tego jeść. Mm, dobra. Idziemy. Jazda, jazda, let's go normalnie. Ehm, pójdziemy dzisiaj w randomowe miejsce kopać na dół. Nie wiem gdzie. Wow, wow. A nie, tu nic nie ma, okej. Nie wiem, czy się szczerze kopać. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. No, mówię, potrzebujemy lawę. Dlatego myślę, że gdzieś tutaj zaraz się skopiemy w dół. Spitolę się w dół. I tyle. Yy, dobra, nie no, bez, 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 bez żadnych pytań więcej to lecimy dalej. Lecimy na dół, normalnie. Cyk, cyk. O, oj, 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 nie, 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 tak nie może być. Okej, tutaj cyk. Dobra, i teraz się kopiemy w dół. Nie wiem, ile to ma teraz ma już minut, ale... Gdzieś tam ma... Kurde, czekajcie, bo mnie tutaj oko coś przeszkadza. Ja walę. Ej, głupie oko, przestań mnie wkurzać. <laughs> E, nie no, nie głupie oko, bo na, na starość to jeszcze będę płakał, że nie, że straciłem wzrok. Szybko. E, dobra. Mówię, nie wiem, czy to jest... Mogę sobie cięcie zrobić to teraz, bo to, to kopanie to może być przynudzające. No, ale wy nie zapomnijcie zająć suba raz łapki. Suba to ten, kto jest nowy oczywiście, bo ja nie mówię, że wy tam macie nie wiadomo co robić z, z tym. Jak masz suba, to okej, to, to ja tam nie mam nic do tego. Ani jednego pytania, ani odpowiedzi. Dobra, jedziemy dalej. O, jest węgiel, dlatego sobie go skopiemy. Węgiel się w sumie się przyda. Nie tylko na lewe, chociaż no na lewe też. Ale nie tylko. Przyda nam się na przepalanie, bo w sumie tego węgla tam za dużo nie mamy. No i bardzo dobrze. To się dobrze składa. Dobra. O, dobra, okej. Jumping normalny. Letymy. Yy, kto jest poziom dwudziesty dziewiąty? O, dwudziesty ósmy. No to kurde. Jeszcze zostało nam trochę. Nie wiem, czy znajdziemy jakiegoś cave'a. To jak nie znajdziemy, słuchajcie, cave'a, to będzie słabo. Ja zawsze nie chciałem znaleźć cave'a, a teraz chcę. Nawet muszę znaleźć, bo jeżeli chcę mieć lawę... A jak znajdę cave'a bez lawy, to się wkurzę. No, tylko że najgorzej tam są moby też, nie? To jest kurde. Nie słuchajcie, czy to jest dobry pomysł, żeby tam iść.
No nie wiem, kopiemy się w dół, słuchajcie. Kopię się podwójnie, bo nie chcę wpaść, wiecie, do lawy. No, bo w głupi sposób się jeszcze przestraszyć i kurde się zesram i nie, nie, nie będę wiedział, co zrobić i zginę. Jeszcze albo, co, albo w to coś w tym stylu. O, mamy lapis. Też dla levela, bo lapis w sumie mamy. No, lapisu to akurat wiadomo. Chyba nie, nigdy nie zabraknie. No chyba, że w jakichś Cave Warsach, Cave Warsach, Cave Warsach, czy coś takiego. No. Ja wiem, co to jest Cave Wars, ja wiem, co to, co to jest za gra. Żeby nie było. Więc dobra, lecimy. Ty no wiecie co, chyba tutaj szybciej diaksy znajdę niż ten... Niż to lawę. No cave'u to ja chyba już nie znajdę. Słuchajcie, my chyba idziemy dzisiaj po diamenty. No nie, nie będę... Woda! No i litości, ja chciałem lawę, nie wodę. Słabo, naprawdę słabo. A tu jeszcze jest woda. Czekaj, co? Jakim cudem to była woda? Jak to? Jak przecież to był blok. Nie wiem, to Minecraft jest jakiś porąbany. Lecimy dalej. Nie wiem, tam nie ma lawy. Może tu będzie na najniższym poziomie, bo też czasami tak jest. O nie. Słyszałem pająka. Spieprzaj, dziadu, nie chcecie. Nie chcecie, bo ja już jestem w stresie, słuchajcie, bo jak tak, tak się zawsze kurde, tak stresuję w tej grze. Jak mam gdzieś iść do kopalni, to słuchajcie, no chwila, moment i może ciebie nie być. A na hardkorze to już w ogóle. Słyszę tego nadal, tego, że tak powiem, gnoja. Nie wiem, gdzie on jest. Redstone. Dobra, już dalej się nie kopiemy. On gdzieś, on gdzieś jest wyżej, gdzieś wysoko, wysoko. O wiele, wiele wyżej, także... Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, na szczęście mamy pochodni, bo już się zastanawiam, że nie mamy, słuchajcie, pochodni. Ale na szczęście mamy stack i jedną chyba. Dokładnie, tak. Mam sześćdziesiąt pięć pochodni. Tam coś u góry jest nade mną, czy mi się wydaje? Ja mam Kurde, ten pająk mnie wkurza cały czas. Ja go słyszę, wy chyba mam, nie słyszycie, bo ja mam dźwięki włączone. Znaczy w słuchawkach to nagrywam. Dlatego wiecie, możecie wy tego nie słyszeć, bo ja tam testowałem już to. Chyba nie było słychać, ale... Ten pająk, jeżeli ja go tu napotkam zaraz naprzeciwko, to chyba na moją takiego kopa zadam. Denerwuje mnie ten typ. Ten gościu. Spieprzaj ode mnie i mi tu nie sycz. Mi tylko straszysz jeszcze. No dobra, to już mi nie jest potrzebne. W biały dzień normalnie. Dobra, ty, ty tam mordo zostań w tym cave'ie, czy tam, no chyba w cave'ie jesteś, bo raczej w bloku nie. A więc gościu. Normalnie. Dobra, ja tutaj, nie no słuchajcie, chyba idziemy ewidentnie dzisiaj po diamenty, bo nie chcę się szukać szczerze lawy. Wiem, że jestem, jestem trochę leniwy. No chyba, że znajdziemy na tym poziomie, bo też, bo też jest to możliwe. Halo, postaw się tu. Pochodnie też są zbagowane. Znaczy, to ja tak. Ej, tu gdzieś jest chyba cave. Bo ja tak słyszę szkielety i te.
Słuchajcie, ja aż się boję dalej kopać. Bo jak ja to zobaczę na oczy, to chyba się zesram. No, ja go słyszę, no normalnie. On gdzieś za mną jest, tu, gdzie, tu gdzieś chyba. Nie wiem. Nie mam pojęcia szczerze. Zjemy sobie już. Ja jeszcze jestem trochę głodny, ale już sobie zaoszczędzimy trochę tego jedzenia. Chyba już się od nich oddaliłem. Okej, mamy żelazo. Żelazo na plus, jak zawsze. Jedno, co prawda, no ale jest. To jest najważniejsze. A nie, dwa. Czekaj, chwila, czy z jednej rudy mi wypał, wypadły dwa żelaza? Czy, czy to tak teraz jest w tym Minecrafcie? Czy ja ile tego wykopałem? Dobra, wiesz co, bo, szczerze wiecie co? Ja nie wiem, ja już nie wiem, co się dzieje po prostu. Bo chyba się oddaliłem od nich, bo ich już tu nie słychać. No i bardzo dobrze, o to mi chodziło. Nie, znaczy tak tam będę musiał wrócić, ale... No ale przynajmniej nie słychać już ich dziadów. No i bardzo dobrze. A więc lecimy, słuchajcie, dalej. Słuchajcie, no dzisiaj chyba pójdziemy na diamenty. Nie wiem, jaki tytuł odcinka nawet jeszcze w ogóle mam. Nie, nie mam jeszcze tytułu od-, odcinka. A więc no. Kurde, tutaj zrąbałem, dawaj mi ten. W ogóle dawajcie mi lawę, ja już... Ej, zamiast diamentów już bym wolał lawę. Szczerze. Ja chcę już mieć, żeby na portal do Netheru mieć, bo ja nie mam tyle bloków, miałem pięć chyba, tak? No chyba, że jestem głupi i nie pamiętam. Że jestem, jestem taki badziewny w pamięci. Ale nie, no tam było pięć, no bez, bez jaj. Kurde. I znowu tutaj ten. Ej, no nie, idzie noc, shit. Ja najwyżej. No słuchajcie, po-, pozwólcie chociaż ja sobie zrobię dzień, okej? Pozwólcie, że sobie zrobię dzień, bo tak, ja tak bym wolał dzisiaj nie ginąć, nic, coś w tym stylu. No więc cóż. Dobra, jazda teraz tutaj. Pyk, kopiemy, kopiemy. Ile to ma minut? czternaście minut, piętnaście prawie już. O, no to widzisz, ile już tutaj minut odcinka minęło. Mordo. Dobra, o, tu było dużo redstone'a, bardzo fajnie. O, okej, a więc kopiemy się dalej. Aj, dobra, źle, źle to postawiłem. Już trochę daleko się przekopaliśmy. Ten kilofon się szybko kopie, bo to jest diaksowy, zenchantowany i jeszcze niezniszczalność. Nice. Dobra. No ja nie wiem, czy słuchajcie, ja dzisiaj tutaj znajdę w ogóle lawę albo diamenty. No diamenty chyba prędzej niż lawę.
Ale słabo, ty, ja tu w ogóle nie mogę nic znaleźć. Wiecie co, chyba idziemy z powrotem. Bo ja tu nic nie mogę znaleźć. A no tak, kurde, kopać się. Bez sensu. Nie, zaraz te moby będę znowu słyszał. Już chyba słyszę. Nie wiem, słuchajcie, ja idę czym prędzej, nie chcę ich słyszeć. Okej, jesteśmy tutaj. Nice. Weź co jeszcze się zabuduje, bo w razie tak, jak jakiś tutaj głupek przyjdzie do mnie, to żeby mnie tu nie ten. Bo wiecie, Minecraft to jest Minecraft jednak, to tam się wszystko może w nim wydarzyć. Ech. Nie no, jak tam, tam sobie pochodnie, że nic nie zrespi, ale dla bezpieczeństwa własnego już po prostu, żeby na sumieniu mieć to, to wiesz. Nie, wiesz, na myśli, że jesteś już bezpieczny, to bardziej jest tak, wiecie, no, bezpieczniej. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Dobra, idziemy dalej. E, kopiemy, kopiemy tu dalej. Ruchy na sprzęcie. Dawać mi tego. E, co ja, ach, lawę. No chyba nie uda mi się znaleźć lawy. No naprawdę ja dzisiaj nie znajdę lawy. Przecież po to, po to ja, przecież po to ja, po to ja przyszedłem. Mamy diamenty. Oh yeah. Seksowne diamenty. Nie no, mamy diamenty. Mm. No i teraz tak, słuchajcie, tam jest cave, muszę tak mieć, bo tam może być lawa, co prawda, ale nie chcę się z tymi mobami klepać. Więc kurwa, to nie, nie chcę się tam z nimi bić. Nie chcę mieć z nimi, wiecie, do, do czynienia. Cztery diamenty, no i bardzo przyzwoity wynik, to mi się podoba. Sprawdzę, że tu nie ma więcej, bo wiecie, czasem może być więcej, ale chyba nie. Nie, to już jest ostateczny limit. Już nic więcej nie ma. I teraz nie wiem, kopiemy się tutaj dalej, czy, czy, czy idziemy do domu? Ej, no bez jaja, ja dzisiaj nic nie zrobiłem przez ten odcinek, kompletnie nic. Oba wychodzę, się wkurzę, wkurzyłem się teraz. No wiecie co, ja wychodzę, bo ja się, ja się teraz wkurzyłem, naprawdę. Aż mam na to wyrąbane. Zaraz znowu te moby słyszeć, ale to i tak, znaczy mi nic nie zrobią. O ile one w ogóle tutaj są. Nie wiem, bo były słychać, ale teraz chodziły... Nie słychać tych mobów, o dziwo, to, to, to jest dziwne. osiemnaście minut, no to... Słuchajcie, no chyba kończymy, nie wiem czy za te dwie minuty. Nie no, może trochę dłużej. Nie wiem, słuchajcie, co, co jeszcze zrobić. Może tą krowę nam się uda tam ogarnąć. Fajnie by było. Ej, no naprawdę ja przez ten odcinek praktycznie nic nie zrobiłem. Jedyne co to ja tam wykopałem, wiem, że wiem, że, wiem, że wykopa, wykopałem diamenty. No i to tyle.
Więc no cóż. Lecimy na samą górę, bo nie mam siły normalnie. Ja przyszedłem po lawę, przychodzę tutaj z, z dobrym tym. Po lawę, a tu nie ma lawy. No to, to ja nie wiem, jak tak można. No już prawie. Jakieś głupie dźwięki jeszcze słychać, to jest z Minecrafta, ale no to mnie tam gówno straszy. E, lecimy. Znaczy kiedyś się tak zesrałem tego dźwięku, ale na szczęście teraz tego to już nie, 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 nie przestraszyłem się tego. Kiedyś się zesrałem i pamiętam, nie wiem, się zakopałem, czy co ja zrobiłem. Nie pamiętam, co ja zrobił wtedy. Ale coś, coś tam zrobiłem. Podziałałem. Okej, idziemy. Idzie, idziemy, idziemy. Dobra, ja już słuchajcie w domu. Eee, dobra, odkładamy tutaj te itemki, kończymy, słuchajcie, ten odcinek. I ja jest... O, ile mam tego, tego z tego czegoś. Tego łupku, tego syfu nowego, który został wprowadzony tej gry. Nie podoba mi się to. Eee, nie mieści mi się to w ogóle, muszę tutaj to... Ja nie mogę, mi to wkurza, znowu mam robotę. Jestem dupa leniwa, dupa siad. Najlepiej. Nie no, żartuję. Taki leniwy też nie jestem. Ale no, ja nie mogę. Nic mi się tu już nie mieści, patrzcie. Masakra jakaś. Cobblestone tutaj. Kobla mam dużo mniej od tego. No wiecie, zawsze chodziłem kopać diamenty i to tak... Bo diamenty to na samym dole się szuka. E, teraz, no a kiedyś był tylko tam stone, a teraz jest co innego, no i widzisz. Takie to życie. Wow, ej, co oni tu porobili? What? Jakiś ciekawy ten. Okej. Dobra, to schowajmy, to schowajmy. A, tu mam dwa żelaza. A to już tutaj sobie przepalimy. Wkładamy ten węgiel. To chyba wszystko stąd. Okej. Ja, słuchajcie, w przyszłym odcinku musimy iść po lawę. Nie odpuszczę tego. Ja naprawdę dzisiaj odcinek bez sensu szczerze wyszedł, ale no, no wrzucę coś, no nie będę tego, tego wiecie, kolejny raz nagrywał, to bez sensu by było. To by było nie, to by było już nie to samo. Jakbym to drugi raz nagrał. A więc cóż, trzymajcie się do następnego odcinka. W przyszłym odcinku się widzimy. Mam nadzieję, że pójdę do kopalni, czyli w środę się widzimy. Trzymajcie się do następnego odcinka, jeszcze muszę go zedytować w ogóle, zmontować i tak dalej. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć! Pamiętaj łapce w górę, bo na pewno się będą pojawiać więcej wtedy e, filmików różnych i nie tylko z Survivala. Pół.